On the winter mystery, I wanna shake on the mates and I made it alright. On the get a fancy, I with the shakes on the mats on the body and dun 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 dun. On body and dun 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 dun. I was shaking on the made to the body and now. Vanilla is on the man and I like that. No to zaczynamy finał. Dancing na scenę. Down, come down. When I see the moon, go, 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 it's with you, I feel you. Come and groove, up and second, and let's dance the better, better, better. When am I gonna down? Oh, wait a minute, and the odds are my names. I wear the events on and and take me dance. And I can tell the way I want to give it that dimension. When I'm stand down. I want it on my name, so I make it really amazing. When I'm down. Whoa, whoa, Pinky, co ty robisz? I will even on and on my name. I wanna even when the hold understand. And I make a new way. I will not send the sand of friendship. It doesn't know. And I make it on a days. And I can celebrate in my heaven, to no heaven, to the beats understand. We can set it down and down if I lead to our crown. Help me out on something different and with me to shine. Lara? Co, co się stało? Gdzie my jesteśmy? Coś przegapiłam? Co? Tak? Kto? Wiem, tak żartujemy po prostu. Nie żartujemy, ale po prostu nie chciałyśmy się przyznać do tego, co robimy. Złe albo jak teraz właśnie. I po prostu my takie nie byłyśmy, to my takie byłyśmy, ale jakby tego to nie byłyśmy takie. Po prostu to wina tych różnych amuletów czy coś takiego. No, nie wiem, co to jest. No i tak.
I one nami zawładnęły i nie miałyśmy nad sobą kontroli. Ech, to może... Y, no my, y, ja wam wierzę. Ja też. My też. Au, ale nic się nie stało. Ja też. Ja też. I ja. E, no, jeśli wy nam wierzycie, ale to nie znaczy też, że wszyscy nam wierzą. Może wam nie uwierzą, ale może nam uwierzą. Ale jak wy, ch- jak wy chcecie wszystkich zgromadzić? Yy, no, bo pani mówiła tak. Niedługo odbędzie się impreza. Czy tam dyskoteka, jak to woli to nazywać. I po prostu zwyczajna dyskoteka na koniec roku szkolnego. I oczywiście to y, będzie zwykle tak samo. Y, I y, Lajra przekaże koronę, jak zwykle, komuś. Mo- możecie y, głosować i zobaczymy, kto miał rację. Ale jednak nie można głosować na siebie. Nie można. No, no chyba, że ktoś jest pewien, że na niego. No to wtedy, ale jak tak. Tak, no. No, po prostu tak. Zwyczajnie. <laughs> E, to tak, tu pani powiedziała. W sumie masz rację. Dwa dni później. Uuu, ale odjazd! Jej! To najlepsza szkolna impreza, na jakiej byłam. Jej, tańczymy! Ra, da, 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 da. Ja, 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 na, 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 na. Na, na, da, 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 da. Dziewczyny, to jest najlepsza szkolna impreza, na jakiej byłam. No, no raczej. Wcale nie żałuję, że do tej szkoły doszłam.
Proszę wszystkich o uwagę. Więc teraz czas na koronowanie kucyka. A może to jednorożec, może to Pegas, może to kucyk ziemski? No ciekawe, kogo Lajra wybierze. Więc y, zapraszam na scenę Lajrę. Ja, ja chciałam was przeprosić za to, co się stało. Po prostu mm, ja tego jakby nie zrobiłam i, i e, no nie zrobiłam tego, tylko jakby... A jak myślicie, dziewczyny, komu odda koronę? Pewnie... Pewnie odda swoim przyjaciółkom. Ale e, jąka się, jest coś nie halo. A no w sumie masz rację. Eee, chciałam was przeprosić za to, co się stało, bo jakby, jakby no, chodzi mi o to, że e, dostałam taką biżuterię e, i, i e, oddać jej od kogoś i, i ten, nie miałam nad sobą kontroli. E, nie wiem, czy ktokolwiek mi uwierzy. Ta, ja jej jakoś nie wierzę. No ja też. Dla kucyków to może się wydawać bzdru, bzdura, ale to mimo wszystko jest prawda. Dzięki, Twilight. Więc koronę tego roku chciałam przekazać. A więc koronę tego roku chciałam przekazać Twilight. <gasps> Ale magic! Y, jestem alicornem. Wygląda na to, że już mamy w Equestrii pięć księżniczek, a najnowszą księżniczką jest Twilight Sparkle. Dziękuję wszystkim za oglądanie tego serialu. Eee, trzynastego? Chyba tak, trzynastego będzie nowy serial. Dziękuję wszystkim za oglądanie.